Wasza wysokość, goście już są.
Jedną chwileczkę. Jestem gotowa.
Artykuł dwieście siedemnasty Kodeksu Karnego.
Też to słyszysz?
Y, Ale co?
Nic, nieważne.
Paragraf pierwszy. Podlega grzywnie, karze pozbawienia wolności to...
Ja cię słyszę, ale milcz.
Przed pewnymi rzeczami nie da się uciec, jak chociażby przed gorącym słońcem w lato. Tym widzom jest zdecydowanie za ciepło, więc przybywam z pomocą. W końcu nie ma nic lepszego na upał jak film o Krainie Lodu dwa. Obiecuję, że nie zmrozi. Autorzy tego jakże wybitnego dzieła zdecydowali się stworzyć kontynuację po blisko sześciu latach od premiery jedynki. Był to strzał w dziesiątkę, a w zasadzie dziesiątki portfeli, bo film uplasował się na trzynastym miejscu, jeśli chodzi o box office. Box office to nic innego jak zarobek ze sprzedaży biletów konkretnego filmu. I nie dziwi mnie wypowiedź prezesa Disneya, który otwarcie mówi, że trzecia odsłona Krainy Lodu jest w drodze, a czwórka jest w fazie planowania. Kasa musi się zgadzać, więc będzie nabijała na jednym, ależ jakże skutecznym patencie. Kraina Lodu dwa opowiada o wędrówce sióstr do lasu, w którym mają poznać odpowiedzi na nurtujące je pytania. W jaki sposób Elza otrzymała moc? Co tak naprawdę stało się z rodzicami Elzy i Anny? Czy coś zagraża królestwu Arendelle? Jak już wiemy, w pierwszej części jedynym zagrożeniem dla zamku była sama Elza ze swoimi niekontrolowanymi, przypadkowymi atakami na mieszkańców. Elza za wiele się nie zmieniła od tamtego czasu. W samym środku nocy drze japę na balkonie. To, że ona nie może spać, nie oznacza, że inni też nie będą. Artykuł pięćdziesiąty pierwszy Kodeksu Karnego. Zakłócanie spokoju. Paragraf pierwszy. Kto krzykiem, hałasem lub innym wybrykiem zakłóca spokój, spoczynek nocny, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny. Nie no, przecież ona tylko śpiewała i nikogo ten śpiew nie zbudził.
Strasznie naciągana ta twoja teza.
Tia, Elza to niewinna perełka, która nie robi nic złego i nie zasługuje na karę.
Nie chcę zniszczyć tego, co mam. Jak to zniszczyć? Idzie ci świetnie.
Anna jeszcze nie wie, jak świetnie idzie Elzie. Ciekawe, jak wytłumaczycie to.
Moment, co jest? Co ty wyrabiasz?
Zapewniła Annie i Olafowi niezapomniane wrażenie jak w Energylandii.
Nie, nie! Olaf, zatrzymaj to jakoś!
Artykuł sto sześćdziesiąty Kodeksu Karnego. Narażenie na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Paragraf pierwszy. Kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Warto podkreślić, że w tym czasie Anna była pod opieką Elzy, czyli paragraf drugi mówiący o obowiązku opieki nad osobą narażoną na niebezpieczeństwo również ma tu zastosowanie. I Elza może pójść siedzieć nie na trzy, a nawet na pięć lat.
Ludzie, nie mogę. Akcja nie z tej ziemi.
Inną akcją nie z tej ziemi jest to, co uwielbiam w bajkach i animacjach, czyli nawiązania do innych filmów lub elementów popkultury, których we Frozen dwa jest od groma. Anna z Elzą bawią się Baymaxem z Wielkiej Szóstki i słonikiem Dumbo. Swoją drogą zachęcam do obejrzenia mojego filmu o Dumbo, bo jest tam mnóstwo wykroczeń i przestępstw. Innym easter eggiem występującej w animacji Disneya jest już kultowa scena z Marilyn Monroe ze Słomianego Wdowca.
Zawrócił mi w głowie.
Spokojnie, mam jeszcze trzeci, może deczko naciągane, no ale ocencie sami. Scena śpiewu, którą tu widzicie, od razu skojarzyła mi się z teledyskiem zespołu Queen, a dokładniej z utworem Bohemian Rhapsody. Dajcie znać w komentarzu, czy ten fragment też wam przypomina Queensów. Przejdźmy może do ukochanego przez prawie wszystkich bałwanka Olafa. I od razu szybkie objaśnienie, dlaczego przez prawie wszystkich.
I jeszcze jak? Teraz bawimy się, że te siopelki zadają wujkowi potworny ból, tak?
Co tu się najlepszego wyrabia?
Teraz bawimy się, że te siopelki
I oczywiście pasowałoby tu kilka artykułów i paragrafów, lecz lepiej pochylić się nad kwestią odczuwanego bólu przez Olafa. Czy aby na pewno jest tak, jak bałwan mówi?
siopelki zadają wujkowi potworny ból.
Patrząc na jego lekkość w transformowaniu się i łatwość w rozczłonkowaniu, nie mam pewności, czy aby na pewno wbijane w niego kryształy sprawiały mu ból. Przypomnę tylko, że gdy Olaf się topił, to czuł przyjemne ciepło, niżeli ból. Po drugie, okaleczające go osoby to dzieci. Małe dzieci, które ciężko pociągnąć do odpowiedzialności karnej. Olaf w zasadzie co i rusz pakuje się w kłopoty. Przeciwności losu spotykają go na tyle często, że momentami nie wytrzymuje i rzuca niecenzuralnymi słowami.
O nie, zaraz mnie porwie!
Czegoś takiego po bałwanku bym się nie spodziewał. Ale co się dziwić. Jak nie trzęsienie ziemi, to pożary, wichury, uszkodzenia ciała lub szybka i nieodpowiedzialna jazda po torach. Na całe szczęście Anna go uratowała i nikomu nie stała się krzywda.
I am inevitable.
Jak słodko.
Jakie w takim razie są przestępstwa, które miały miejsce w Krainie Lodu dwa i które mogę wprost przedstawić i wydać wyrok? Jak się okazuje, największym wrogiem w tej animacji w przenośni są kamienne golemy.
Chcecie, to mnie łapcie, jazda! Jestem tutaj! I świetnie! Już mnie macie!
Artykuł sto sześćdziesiąty trzeci Kodeksu Karnego, sprowadzenie zdarzenia niebezpiecznego. Paragraf pierwszy. Kto sprowadza zdarzenie, które zagraża życiu lub zdrowiu wielu osób albo mieniu w wielkich rozmiarach mające postać. Punkt drugi. Zawalenia się budowli, zalewu albo obsunięcia się ziemi, skał lub śniegu podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. Czyli z jednej strony można zarzucić golemom usiłowanie zabójstwa spowodowane wyzywającym się zachowaniem Anny, a z drugiej strony to ona wraz z ekipą wtargnęła na nie swój teren, czyli zakłócanie miru domowego również może mieć miejsce. Tylko że wtedy wszyscy mieszkańcy lasu i Arendelle musieliby grupowo odpowiedzieć za przestępstwo ścigane z artykułu sto dziewięćdziesiątego trzeciego Kodeksu Karnego.
A ty skąd to wiesz?
Czytam prawo karne, bo co?
Later.
Stalking? Bójka ze sprzętem? Groźba karalna?
Bandyta!
No, no tak. No, no tak. Artykuł dwieście osiemdziesiąty pierwszy kodeksu karnego. I wszystko jasne.
Było właściwie blisko.
No i tak naprawdę oprócz nieokrzesanych żywiołów, których de facto nie da się sądzić, to by było na tyle złamania polskiego prawa. Mógłbym na siłę znaleźć coś na Kristoffa, jakieś podrygi do zoofilii, czy...
Oszczędź mi komentarzy.
No właśnie. Generalnie druga część Frozen jest spokojniejsza od poprzednika i niewiele przestępstw ma tu miejsce. W sumie nic dziwnego. W końcu największych zbirów i kryminalistów zamknąłem już w więzieniu.
Ale okropnie bym się już chciał dowiedzieć, jaki los spotka każde z nas.
Anna najpierw odwala manianę, którą następnie odkręca. A jak się odkręca przestępstwo, którego się podjęło, no to kary się w polskim prawie nie otrzymuje. Tak to działa w większości przypadków. No i to by było na tyle z jej kryminalnego życiorysu.
Ale ja się nie wtrącam do przeznaczenia.
Elza za spowodowanie niebezpiecznej sytuacji siostrze i Olafowi, która mogła zakończyć się poważnym uszczerbkiem na zdrowiu, a nawet śmiercią, dostaje...
Trzydzieści cztery lata
Pięć miesięcy.
i dwadzieścia trzy dni.
Nie no, aż tyle lat za takie coś się nie dostaje. Mroźna panna otrzymuje pięć lat odsiadki na łonie puszczy.
Dziękuję.
Wyrok jest prawomocny.
Obowiązkowo.
I nic się nie martw, nie wyjdziesz na przepustce. Pozdrowienia do więzienia. P D W. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli chcecie kolejne materiały tego typu, no to doskonale wiecie, co macie robić. Widzimy się niebawem. Hejka.
Jest! Patrz, jaki dziwny alfabet. Nie znam go.